Witam w sobotni wieczór i mimo, że sobotni wieczór, że weekend się zaczyna, a może właśnie dlatego dzisiaj trochę może być minorowo. Żyjemy w świecie, gdzie wszystko jest wymieszane, także dobro ze złem miesza się nieustannie. No i to słońce świeci na to, co złe i na to, co dobre. Tak samo deszcz pada i na tych, którzy są dobrzy, i na tych, którzy są źli, i na to, co dobrego robimy, i na to, co zło jakieś wyświadczamy. Czasami tak mi się wydaje, że przynajmniej we mnie rodzi się taka tęsknota za oddzieleniem jednego od drugiego. Jak to zrobić, żeby oddzielić dobro od zła? I to w zasadzie jest ta tęsknota jest pragnieniem sądu Bożego, bo na tym będzie polegał sąd Boży. Bóg oddzieli złoto od błota, ziarno od plew. Ewangelia omawia to bardzo prosto. Chodzi o nasz stosunek do Jezusa, który utożsamia się z potrzebami. Byłem głodny, a daliście mi jeść. Byłem spragniony, a daliście mi pić. Byłem przybyszem, a przyjęliście mnie. Nie wiem, byłem nagi, przyodzialiście mnie. Byłem chory, odwiedziliście mnie. Byłem w więzieniu, a przyszliście do mnie. Nawet człowiek odsiadujący słuszny wyrok potrzebuje też czułości, ciepła. Takie jest przynajmniej stanowisko Jezusa. Przez lata odwiedzałem w więzieniu chłopaka, który ze swych 26 lat życia już 6 spędził w więzieniu. Nie mogę powiedzieć o nim, że to był dobry człowiek. Co więcej, po wyjściu będzie dalej pewnie kąsał. Ale wiem, jak bardzo potrzebował ludzkiego ciepła i zainteresowania. Byłem jedynym, który go odwiedzał. A zdarzało się, że więzienny strażnik szeptał mi do ucha: ksiądz nie wie, do kogo ksiądz przychodzi. I faktycznie w końcu nie wytrzymałem, mimo że zdawałem sobie sprawę, iż ten młody człowiek odreagowuje także na mnie swoje własne krzywdy, swoje własne dzieciństwo. Ale nie wytrzymałem po prostu. Zostawiłem go. I tym się różnimy od naszego Boga, który nie rezygnuje do końca.
O tym mówią te wzruszające teksty z księgi Ezechiela. I ja sam będę pasł swoje owce. Ja sam będę je układał na legowisku. Zagubioną odszukam, zbłąkaną sprowadzę z powrotem, skaleczoną opatrzę, chorą umocnię, a tłustą i mocną będę ochraniał. Pewnym rozwiązaniem naszych problemów to pozwolić Mu dać się odnaleźć, odszukać, ukochać, nie zamykać się w jakiejś bańce samowystarczalności, z takim jakimś uporczywym przekonaniem, że sami sobie poradzimy. Dopuścić, aby ktoś mógł nas odwiedzić w więzieniu naszego przywiązania do takiego czy innego sposobu odreagowania własnych krzywd. Wpuścić Chrystusa do tego więzienia. I on wytrzyma, <laughs> w stanie bardzo dużo wytrzymać, w stanie bardzo dużo wytrzymać. Tak po ludzku my czasami nie wytrzymujemy i mówimy dosyć, wystarczy. A no z tego, co widzimy, na ile daje nam się ten Bóg poznać, to nie rezygnuje. Nawet gdyby cię własna matka opuściła, ja ciebie nie opuszczę. I z tym zdaniem dzisiaj możemy zasnąć sobie dużo bardziej spokojnie. A miało być jakoś minorowo, a tymczasem, proszę bardzo, jest nadzieja. No, dobrej nocy.